If I told you that this couldn't get better, babe, and your heartbeat, it lets me know you feel the same.
Kamil, e, niech Rafał weźmie wiosło, bo nie wiemy, jaka tam jest głębokość, nie? A musimy popłynąć tak płytko, żeby i dzieciaki mogły wyjść, nie? Więc Rafał niech weźmie wiosło, przesąduje na dziobie, jak jest głęboko i jak będzie około maksymalnie metra, to wtedy rzucamy kotwicę, nie? I na krótkiej linie. No i bardzo dobrze. I tam na i wolniusieńko, nie? Do przodu. No tutaj nie sąduj jeszcze, bo tu jest głęboko. <laughs> Dobra, poradzę sobie.
I never wanna lose. I'll do anything you want me to. Like any other day, I know I find a way. And if ever I'm alone, you'll say, I'll be thinking about you.
Dobra, słuchajcie, dobiliśmy do... Nawet nie wiem, gdzie dobiliśmy. Wiem, że jest to jakaś plaża na yy, planie naszej wycieczki, bo są te schody, jakiś lokal tam na szczycie, do którego nawet pewnie nie będziemy zaglądać. E, e, ale ogólnie, no, wszyscy stwierdzili, że po czterdziestu pięciu minutach jest już im na tyle ciasno na łajbie, że musimy się gdzieś desantować. Zobaczyliśmy tą plażę, desantujemy się, niewiele ludzi, plaża w miarę fajna, pięknie położona, więc chyba tutaj spędzimy e, najbliższe czterdzieści pięć, czterdzieści pięć minut, tak? Żeby nam zostało kolejne czterdzieści pięć minut do powrotu yy, do portu. I tyle. Ale się wpierdolili. Ale gamonki jedne. Ej! Z, zdryfuję wam w łajba, Kamil! Rozpierdolicie się o ten! Kamil, do góry i spierdalajcie tutaj, gdzie my. <laughs> Pal silnik i spadajcie stąd! Troszeczkę go... I no! Niebiańska plaża, to już lepszej nie będzie, Magda.
Day. And now I'm gonna change my ways. And it's a part of you I never wanna lose. I do anything you want me to. Like any other day, I know I find a way. And if ever I'm alone, you'll say, I'll be thinking about you.
Idzie, żeby zepsuć ujęcie. Co znalazłaś? Kamień z napisem love.
Nie, glina.
A, nie wiem, myślałem, że jakiegoś bursztyna, żeś wyhaczyła. Słuchajcie, jesteśmy tutaj pięćdziesiąt cztery minuty. I powiem wam szczerze, że za jakieś piętnaście, góra dwadzieścia będziemy musieli się zmywać, bo czeka nas czterdzieści minut drogi powrotnej. No szybko to zleciało, powiem wam szczerze. Karol wprawdzie kilka razy marudził na pokładzie, co już było sygnałem, że te cztery godziny to byłoby za dużo. Ale powiem wam szczerze, że ja jako dorosły no czuję lekki niedosyt. Ale co, ogólnie podobało się czy nie?
Tak.
Tak czy nie?
Nie?
Bartek, podobało się? Tak. Powtórzyłbyś to kiedyś? Tak?
If I told you
Jula, jak tam wrażenia? No, to mi się podoba.
in your heartbeat, it lets me know you feel the same. I can hold you, keep you safe until you fall asleep.
Chyba nigdy nie płynąłem szybciej łodzią, powiem wam szczerze.
What you need. Now everything I do is all for loving you. It's not something that we're used to. No other way to say I need you every day. And now I'm gonna change my ways. And it's a part of you I never wanna lose. I do anything you want me to. Like any other day, I know I find a way. And if ever I'm alone, you'll say, I'll be thinking about you.
Wszystko. Wszyscy na pokładzie? Zapomniałem telefonu, to jest podstawa oddania kaucji. Dobra. Wzięliście pływaczki? Dobra, idziemy, dobra. Słuchajcie, kończymy rejsik, dwie godziny zleciały jak strzała. Czy to było wystarczająco? Mi się wydaje, że z perspektywy dorosłej, dorosłej osoby to było w miarę krótko. Yy, trochę zamarudziliśmy płynąc w tamtą stronę. Yy, płynęliśmy za wolno, więc na samej plaży zostało nam raptem dwadzieścia minut yy, zabawy. Ja zdążyłem puścić drona, nagrać kilka ciekawych ujęć i właściwie musieliśmy się już zbierać, więc te dwie godziny więcej by się przydało. Natomiast z perspektywy dzieci, one się już nudziły po półtorej, po pół godziny drogi. Karol już marudził, że chciałby na ląd, trochę się bał, bo bujało, tak, i tak dalej, i tak dalej. Więc tak naprawdę jeszcze raz e, utwierdzam się w przekonaniu, że jest to raczej turystyka dla dorosłych. Ehm, tyle. Ale mi się bardzo podobało. Powiem wam szczerze, że ta linia nabrzeża fantastyczna. Zresztą e, zobaczycie to z ujęcia drona. Było bosko. No i co? Jak wrażenia?
Kapitalnie.
Co? Nie za krótko?
Nie,
No bo ja właściwie zdążyłem tylko puścić drona i się kurwa musiałem zabierać na pokład, nie?
no. Mogliśmy cztery godziny wziąć, tak jak żeśmy ustalali wczoraj, nie? No. No dobra.
Godzinka, godzinka dłużej.
Ale mimo wszystko było fajnie.
Cztery, godzinka dłużej by mi stykła jeszcze, nie? A prędkość jak? Maksymalną rozwinęliście?
No. No ile się dało, nie?
Maksymalną, nie?
Tylko, że, ale były takie strefy, że on nie chciał e, szybciej płynąć.
No ja tam też. Nie chciał?
No.
A bo może się też to przydławił. Nie, mi, mi potem na, ma na manetkę ładnie.
Ale nie, no. No tak, tam dalej płynął szybko, ale jak już byliśmy tutaj w tej strefie, jakby to już nie szło szybciej płynąć.
Tak?
No.
Dobra, idziemy zdać telefony i niech oddadzą forsę.
I niech oddają nasze te, nasze wszystko niech oddadzą.
Dawaj, teraz zrób ty jumpa, nie? Tylko trzymaj do końca i pod wodą też potem.
Żebym się nie poślizgnął, bo będzie kurwa. No czekaj, nie mogę, jak mam kamerę, no to nie będę machał łapą, nie?
Nasze mi spadają.
Myślałem, że ci stanął.
<laughs> A to już dawno.
<laughs> Słuchajcie, godzina yy, za piętnaście szósta czasu polskiego, a za piętnaście siódma czasu lokalnego. Yy, no nie możemy przepuścić takiej okazji, jesteśmy na wakacjach, ale kurde, Polacy gramy, grają z Francuzami, albo Francuzi z Polakami.
Polacy przegrywają z Francuzami.
No to na pewno, tak? Ale nie możemy tego, jak ty to zobaczyć?
Ej, ale nie, no gdzie, no jest marginesek.
Ale nie, nie ma. Wy, wiecie, ile bukmacherzy dają?
Ile?
jeden dwadzieścia sześć na wygraną Polski, sześć czterdzieści na remis i dwanaście przecinek sześć kiedy, kiedy, nie, yy, yy, tak, jeden dwadzieścia sześć po, Polska, sześć czterdzieści remis i dwanaście sześćdziesiąt za wygrana Polski, nie?
Serio? Takie, takie są te? Takie proporcje?
No. A jeżeli już dziewczyny mówią o wyjściu gdzieś do lokalu, no to nie ma chyba lepszej okazji, żeby połączyć to z meczem, nie? Dobra, słuchaj, pójdziemy tam, zajmiemy miejsca.
Gdzie to jest?
To idziemy tam, gdzie no, dziewczyny rekomendowały, czyli tam, gdzie Polacy są mile widziani.
Ja nie wiem, nie wiem gdzie to jest.
No to zaraz idziemy w prawo, jesteśmy, nie?
Aha, tam gdzie na zdrowie pisał.
Dokładnie, na zdrowie. Tam sobie usiądziemy, zajmiemy stoliczki.
Gdzie? Myślisz, że będą miejsca wolne?
Wolne?
No.
No chuj będzie miejsce, myślę.
Serio?
To powiedz, co się dzieje, tutaj nikogo nie ma przecież, nie?
A ja tu turystykę układa.
No to no nie wiem, no nie wiem.
Słyszałem, że mają dużo wolnych pokoi w ogóle, tak na bieżąco możesz się wbić nawet tu w tym noc.
No to, no widzisz, no sam, patrz co się dzieje, no to nie, to jest chuj miejsce w lokali, nie?
No.
No. To tam nie będzie?
To nie
Dobra, widzimy się na miejscu. Dobra, słuchajcie, wylądowaliśmy w lokalu, który yy, no dziewczyny rekomendowały już z poprzedniego dnia. Jest to lokal otwarty dla Polaków i dla Węgrów. Yy, I znajduje się dosłownie tuż obok yy, wypożyczalni jachtów, którą już dzisiaj, jak wiecie, odwiedziliśmy. Dobra, słuchajcie, wnętrze jest bardzo fajne. Zamówiliśmy sobie, yy, ja sobie zamówiłem piwko, Kamil jakiś tam koktajl, czekamy na resztę drużyny. Mecz się właściwie już rozpoczął, yy, drużyny już wyszły na boisko, więc wracam do środka. No i zaczynamy się dobrze bawić, myślę, tak? Tłumów nie ma, ale lokal jest bardzo klimatyczny. Położony tuż nad morzem. Fajny bar. Boję się tylko, że nas dziewczyny pogonią, bo ja chciałem zająć miejsce tutaj, ale Kamil wybrał tamto. No cóż, najwyżej się, najwyżej się przeniesiemy. trzydziesta trzecia minuta, a my remisujemy. Ekipa już idzie. Przynajmniej część. Jak wynik? O, trzydziesta siódma minuta, zero zero.
Dzień dobry. Dzień dobry. Pozdrowienia dla wszystkich.
Ale za szybko. Wolniej. Delikatnie, tak jest. Zobaczymy, ja bym mu dał jeszcze za miesiąc czasu, nie? No. Wszyscy się ładnie do kamery. Wszyscy machajmy, machajmy do kamery, no.
Nasza. A nagrywasz?
Nagrywam.
Mój banana jest super.
Może się zaprezentować, Karol.
Co?
Może coś powiedzieć do kamery dla przyszłych fanów. Co byś, co byś chciał powiedzieć?
No nie wiem.
Nie wiesz co, a no bo...
Powiedz, uwielbiam swoich przyszłych fanów.
O. Pozdrawiam, pozdrawiam wszystkich fanów hibernacji na całym świecie. Hej! <laughs> pięćdziesiąta szósta minuta, czar prys. Sen o remisie z Francją. Prys. Jedziemy do domu z zerowym dorobkiem punktowym.
Szacun do Sebastiana Maxa, nie? A ten nowy już nie
Jechaliśmy właściwie jedenastką tylko na mecz, nie? No ja wszedłem na boisko na chwilę, ale zszedłem znowu. Bo tak naprawdę nogi mi spuchł, nie? Też bolał mnie.
Powiedz coś.
Ja mówię, trenerze, nie gram, bo kurwa, boli mnie. No bo jeszcze, że trener, miękki jesteś.
Nie wiem co. To są jakieś słowa.
Zarzycki.
Dobra, to jest takie słowa.
Ej, słuchajcie, spisałem już naszą reprezentację na straty, a tu się okazało, że wywalczyli karnego. Lewandowski strzela. Jesteśmy przed niesamowitą okazją, żeby zremisować remisować z Francją. siedemdziesiąta siódma minuta. Lewandowski. Uwaga, jego taniec. Uwaga! Aż to i nie strzelił, patrz i kurde koniec. Ej, i co? I co? I gówno. Gówno. Okej, mamy powtórkę. Bramkarz się poruszył, uwaga. Niech teraz nie tańczy, tylko po prostu szczeli. Chuchnie to w któryś róg i będzie po... Znowu. No jest, brameczka. Lewandowski. Lewandowski. Yes, great.
No dlaczego była powtórka?
Ponieważ bramkarz się ruszył, zrobił krok do przodu, nie może. Musi stać na linii. Dopóki nie, nie, nie poleci piłka w jego stronę. Rozumiesz? No. Najważniejsze, że mamy jeden, ale spokojnie, Francuzi strzelą. Francuzi strzelą na pewno.
Ale czekaj, czekaj, jak on?
Kurczę, chcieliśmy już opuścić lokal w pokoju, ale niestety pan zatrzymał nas jeszcze i w związku z tym, że jesteśmy tak dobrymi klientami, przygotowuje dla nas serię shotów. O Jezu, nie, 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 nie ma szans. Ja, ja, w tym, nie, ja w tym nie biorę udziału. Nie, nie biorę. Wy sobie pijcie. Ja nie biorę w tym udziału.
Dzieci?
O, dla dzieci też. Boże święty, mamy, mamy szoty bezalkoholowe.
W tym wypadku facet to nie dziecko.
Nie? Nie. To czemu dostajesz? Już ci policzyłam. Co to szoty?
To są takie kieliszeczki. O, patrzcie, patrzcie, kto się pierwszy ustawił. Jak hiena, zobaczcie. O.
Czekajcie!
No.
Czekajcie! Już chciałam zdjęcie zrobić!
Ala, ale słuchaj, Ala, ale z bliska to masz ze trzy lata więcej.
No trudno, no.
Ja nie biorę. No. Dopiero moją żonę obłapia...
Ty jutro utoniesz, ty jutro utoniesz.
Dopiero moją żonę obłapiałeś, teraz co?
Tak, a kto mnie za tyłek chwycił, Paweł?
To nie ja.
Ale za pośladek mnie chwycił.
No, chodźcie, chodźcie. No. Chłopaki, patrzcie. No. Na zdrowie.
Pijcie!
Na zdrowie.
Na zdrowie!
No pijcie, no.
Karol, ty piłeś?
Dobre? No dziewczyny, szybko uwiecznienie. Ale porządnie w gardło wlejcie to raz, a nie. No.
Pijemy.
No, raz, dwa. No, no, weszło? Dobrze. Dziękujemy. Thank you very much, my friend. It was, it, it was great adventure. Thank you. See you next time. Idziemy tędy, plażą, plażą, plażą.
Chłopcy, ci tak